Wchodzicie sobie na recenzję nowego horroru, a tu typ siedzi ze słoikiem ogórków. No i co pierwsze wam na myśl przychodzi? No pojebany jakiś pewnie. Ale no chciałem wam odzwierciedlić pewną sytuację właśnie jeszcze sprzed samego seansu, a raczej nie chciałem wam sprzedać ogórków w tym momencie czy coś, żeby była jasność. Przychodzę sobie na ten film właśnie do Heliosa, jak to zawsze bywa, i pani na obsłudze żąda <laughs> ode mnie legitymacji, żeby sprawdzić, czy mam 15 lat. No, może już ktoś załapał aluzję, czemu tu są ogórki, no bo po prostu znacie pewnie to powiedzenie, że się kiśnie jak ogór, nie? No skisun, po prostu, tak w skrócie można to nazwać i ja rozumiem, że ja <laughs> młodo wyglądam i tak dalej, ale nie wiem, czy ktokolwiek z was, jeżeli taka osoba jest, to niech się odezwie w komentarzu, czy ktokolwiek z was pomyślałby, że mam, nie wiem, 14 lat, 13, może 12, idźmy w dół, no bo nie wiadomo. Tutaj chodziło, że poniżej 15. Także ja pozdrawiam <laughs> panią z Heliosa, oczywiście z obsługi. No i w sumie jedna taka sytuacja mi się w życiu zdarzyła, żeby w kinie ktoś mnie spytał o wiek i to był maraton właśnie 7 lat temu. I wtedy faktycznie miałem 15 lat i się mnie spytali, czy ja mam 15 lat. No, ale też już miałem. Teraz, no minęło te 7 lat, takiego pytania bym się nie spodziewał. No dobra, w sklepie jeszcze jak mnie ktoś o dowód spyta, okej, no 18 to jednak 18, wiecie, alkohol, te sprawy. Czasem jakieś piwo się kupi, ale <laughs> kurde, 15. Dobra, okej. Przejdźmy już do filmu, żeby nie przedłużać. Mamy horror z elementami czarnej komedii, to od razu muszę na wstępie zaznaczyć, żeby ktoś później nie był rozczarowany, jeżeli na przykład ja wam polecę ten film i pójdziecie do kina z taką myślą, że będzie to rasowe kino grozy, na którym tylko i wyłącznie jakiś tutaj strach będzie miał dominować, czy jakieś inne cechy horroru. No, nie będzie tak do końca, chociaż oczywiście też jakby ta sfera horrorowa tutaj będzie spełniana, głównie jeżeli chodzi o gore, ponieważ jest to naprawdę brutalny film. Więc z drugiej strony, co do sprawdzania tego wieku, to jak najbardziej szanuję. Sprawdzajcie, jeżeli akurat ktoś z was na przykład pracuje w kinie, faktycznie nie wpuszczajcie poniżej 15 roku, bo tutaj jest niezła jatka, jakby przez cały film, ale szczególnie no na koniec można po prostu tej krwi, powiedzmy, i tej brutalności się naoglądać całą masę, więc zdecydowanie nie jest to coś, co powinien bardzo młody widz jeszcze przyjmować na swoją psychikę. Myślę, że to może być jednak mimo wszystko jakiś tam ciężar, pomimo nawet jeżeli wydaje nam się, że nie, nie, na mnie to nie działa, ja mam dystans, jestem dojrzały, dojrzała, okej, ale gdzieś tam podświadomie pewne rzeczy jednak zostają w głowie. Angielski tytuł to jest Ready or Not, czyli gotowy lub nie, na polski by to było, natomiast polski tytuł brzmi Zabawa w pochowanego. Mogłaby być też w chowanego i to by było już idealnym odzwierciedleniem, ale jakby ten koncept i te tłumaczenie, no tłumaczenie powiedzmy, też jakby rozumiem. I mamy tutaj tak naprawdę historię nocy poślubnej. Chyba jeszcze takiej nocy poślubnej żadna para, myślę, nie miała i raczej mieć by nie chciała, a była to naprawdę Specyficzna noc. Mamy taką ogromną, bardzo, bardzo bogato wyposażoną rezydencję, oczywiście z bardzo, bardzo też bogatą rodziną, jak można się od razu domyślić. I takie pierwsze kadry, które mi się tutaj pojawiły w zasadzie na ekranie, od razu miałem skojarzenia z Winchester Dom Duchów, bo tam też była przeogromna rezydencja, która miała rzeszę pomieszczeń. Także lokacja od razu mi się skojarzyła i takich dwóch biegnących dzieciaków właśnie w jednej z pierwszych scen, to mi się skojarzyło od razu z Lśnieniem, z tymi dwoma dziewczynkami właśnie. Tutaj mówię o Kubrickowskim Lśnieniu, oczywiście o tej ekranizacji właśnie. Ale to tak tylko po prostu było moje odczucie jakby ze startu. O czym opowiada tak naprawdę ten film? No mamy właśnie tę parę młodą i to jest dzień ślubu i tak naprawdę o północy muszą zagrać w jakąś grę, bo jest to taka rodzinna tradycja, taka familijna właśnie tradycja. No i generalnie panna młoda, jako że dołącza do tej rodziny, jest tutaj nowa, świeża, no to ona będzie losowała, w co zagrają. No i mogły się nawet warcaby trafić, jak to się mówi w dialogu, czy po prostu jakaś gierka karciana. Natomiast ona wylosowała zabawę w chowanego. No dobra, generalnie wydawało się to dla niej trochę dziwne, no ale postanowiła, że okej, zagramy, no czemu nie, taką macie tradycję, no to spoko. Tylko że jak to wylosowała, to wszystkie twarze wokół całej tej rodziny to był jeden wielki poker face, albo takie raczej przerażone też twarze, więc ona nie za bardzo wiedziała, o co chodzi, no przecież niby zwykła zabawa i tylko ona się uśmiechnęła. No bo oni już znali doskonale powagę sytuacji, a ona nie. Tak naprawdę nikt tej karty przez poprzednie 30 lat wcześniej nie wylosował i właśnie o tym opowiada początek filmu, bo później przeskakujemy te 30 lat później i mamy właśnie tę naszą parę młodą. No i tak naprawdę od tego cała fabuła się wywodzi dalej. Myślę, że już tutaj nie będę nic więcej zdradzał. Macie koncept, macie tak naprawdę wprowadzenie i to wam wystarczy, żeby zdecydować, czy w ogóle coś takiego was interesuje. I teraz zaskakująco dobrze ta produkcja budowała napięcie przez jakieś pierwsze 30-40 minut. To później trochę siadło, ponieważ konstrukcyjnie ten scenariusz wygląda tak, no że później jest troszeczkę luźna bardziej atmosfera, aniżeli była przez te pierwsze, no właśnie około 40 minut sobie powiedzmy, tak na oko oczywiście ja to teraz mówię. No więc ta konstrukcja zostaje właśnie trochę rozbita. Oczywiście zanim jeszcze doszliśmy do całego tego budowania napięcia, no to mieliśmy ten ślub przedstawiony i tam też już pojawiały się elementy czarnej komedii. Tutaj muszę wspomnieć bardzo, bardzo dobrą rolę ciotki. Ciotka, którą mogliście też spotkać w filmie pod tytułem Cube z 97 roku. Wiedziałem, że skądś tą aktorkę kojarzę, tylko po prostu no trochę inaczej wyglądała, tutaj inną charakteryzację miała i sprawdzam sobie, aha, no faktycznie grała w Cubie. Także jedna chyba z najlepszych roli w ogóle w tym filmie, bo to na jakim wkurwie w ogóle ta postać, powiedzmy, porusza się przez większość tego filmu, czy to jak w ogóle jest napisana w charakterze tego, że na przykład żadnych granic nie ma, jakby no prywatność czy coś nie, ona po prostu się wpieprza, wiecie, i jest tam sobie <laughs> obok innych ludzi i nie szanuje powiedzmy ich prywatności, ale też jaką ma zgryźliwą minę cały czas, szczególnie jak patrzy na tą naszą pannę młodą, po prostu ja nie potrafię grać, to może nie będę mimiką tego odzwierciedlał, ale jeżeli jakiś fragmencik jest w trailerze, to wam pokażę tę minę, jeżeli nie ma, to nie ma, ale naprawdę postać, która no też trochę na traumie tak naprawdę jest napisana i oparta. Wspomniałem już właśnie, że jest to dosyć specyficzna rodzina, jak i specyficzna produkcja też, a tak naprawdę to po prostu jest banda psychopatów, bo inaczej tych ludzi nazwać nie można. No, normalni ludzie raczej takich zwyczajów nie mają. Okej, jest jakiś powód, dla którego oni wierzą w to wszystko, tylko że jasne, jakby to się spojrzało z takiej zwyczajnej ludzkiej perspektywy normalnej osoby, która nie jest psychopatą, to tutaj mam na myśli tę normalność, tak ją sobie zdefiniuję dla potrzeby tej recenzji, to powiedziałaby, że to jakiś stek bzdur, to co oni tam sobie myślą i w to co wierzą, jakieś tam swoje nawet zabobony, można tak powiedzieć. I generalnie bardzo fajnie z przymrużeniem oka jest to potraktowane właśnie już w finale tej produkcji. Ja oczywiście nic ważnego wam nie zdradzę, powiem tylko, że no nie bierzcie absolutnie tego filmu na poważnie, bo po pierwsze to jest odmóżdżacz, ale z drugiej strony uwierzyłbym, że faktycznie mogłaby być gdzieś na świecie tak popaprana, bogata rodzina, która sobie takich rzeczy dokonuje i się dopuszcza bez jakby żadnych skrupułów. Także szanuję tutaj twórców za te takie mrugnięcie do widza i też ewidentnie no, momentami nawet plują nam w twarz, żeby nie odbierać tej produkcji na poważnie, szczególnie że te wstawki typowo pod czarną komedię, one rozbijają czasami ten horror, ale to jest idealnie tutaj wręcz wyważone. Wiedzą, gdzie budować grozę, gdzie budować napięcie, a wiedzą, gdzie dobrze to rozładować czarnym humorem i to się sprawdza, a to wcale nie jest łatwy zabieg do wykonania. I to, co wspomniałem wcześniej, że to tempo, może nie tempo, ale napięcie trochę spada i właśnie wcześniej było fenomenalnie budowane, naprawdę, i jeszcze ścieżka dźwiękowa robi tutaj też momentami obłędną robotę, szczególnie w tej pierwszej połowie filmu. Jest to po prostu bardzo, bardzo dobrze wpasowana kompozycja jakby do całości i to się świetnie sprawdzało. Później, jeżeli nawet trochę to traci na tym napięciu, to nie traci sam film na wartości, bo jednak nadal opowiada tę historię spójnie tam po swojemu. Mimo że jest to odmóżdżacz, to jednak nie jest to film, któremu zarzucałbym brak logiki. Oczywiście może momentami gdzieś tam jakieś drobniejsze rzeczy, też zależy kto jaką ma tolerancję i czego się czepia, czego się nie czepia, ale jak na setki, setki, naprawdę setki horrorów, które widziałem, to tutaj jakby logiki chyba ani razu się nie przyczepiłem, może tylko w scenie z kajdankami, to tak nie będę też zdradzał, tylko tyle w sumie. Ale to też takie było, wiecie, że a tam dobra, nie zwracałem na to uwagi już 10 sekund tak naprawdę później. I było już naprawdę wiele konceptów podobnych do tego, takie Would You Rather na przykład mi się kojarzy. Chodzi mi tutaj o pomysł właśnie takiej popapranej, typowo popapranej, psychopatycznej rodziny, która ma tam jakieś swoje zwyczaje, tradycje, prawda? Siedzą w jakiejś swojej rezydencji właśnie i dzieją się tam dziwne rzeczy, wiadomo, pozamykają się w tych domach i jakby robią jatkę. I tak, to widziałem już niejednokrotnie, czy w ogóle sam schemat horroru kręcenia w domu, prawda? I tutaj niektóre schematy są, bo są, bo po prostu się utarły i jakby nie ma bata no, przy tej fabule, żeby tych schematów tutaj jakby nie było. Ale druga rzecz to to, że niektóre schematy są traktowane z przymrużeniem oka właśnie i niektóre rzeczy po prostu twórcy tutaj wyśmiewają, właśnie szczególnie tutaj do finału nawiązuję, więc to nie jest tylko tak, że te schematy są, ale twórcy nie są ich świadomi. Są świadomi, mam wrażenie, wszystkich, a niektóre jeszcze wręcz wyśmiewają właśnie. I mamy tutaj duet reżyserski. Dla kontrastu powiem, że stworzyli film pod tytułem Diabelskie Nasienie, chyba z 2014, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. I to był chyba jeden z dwóch albo z trzech filmów, które ja w swoim życiu wyłączyłem. Mam taką zasadę generalnie, że jak już odpalę jakiś film, to go oglądam. Horror czy nie horror, ale oglądam po prostu do końca, szczególnie horrory, no bo wiadomo, i tak później zrecenzuję, nie? Tylko że wtedy jeszcze nie miałem kanału, no i po prostu był to jeden z trzech właśnie filmów, a na pewno jeden z dwóch horrorów. Ten drugi to był jakiś snuff movie XXX, gdzie po prostu ktoś to kręcił ziemniakiem, tam żygali, pili to, żygali i tak dalej, i tak dalej. Totalna sieczka. A Diabelskie Nasienie to był po prostu koncept jakiegoś tam opętania z tego, co pamiętam, ale no nie mogłem tego zdzierżyć. W każdym razie może kiedyś powtórzę sobie ten film i go dokończę w końcu i zrecenzuję, ale no nie mogłem po prostu. Także twórcy, którzy nie mieli w zasadzie nic jakiegoś konkretnego, takiego dużego, solidnego, czy super przyjętego przez publikę, czy tam przez krytyków dzieła filmowego, a tutaj naprawdę im się udało szczególnie zachować te kontrasty pomiędzy grozą a czarnym humorem, budowanie napięcia, soundtrack aktorsko, ten film też jest bardzo dobry, także myślę, że tutaj casting po prostu też zaważył no, w pewnym sensie znaczącą oczywiście rolę. Główną bohaterką, tą naszą panną młodą, jest tak naprawdę jeszcze młoda, 27-letnia aktorka, która gdzieś tam epizodycznie grała w Trzech Bilboardach albo na przykład w Opiekunce z 2017 na Netflixie jest ten film i od Netflixa w ogóle został jakby wypuszczony, wyprodukowany przez Netflixa i tam już miała trochę bardziej znaczącą rolę i naprawdę sprawuje się w tym filmie świetnie. Emocje tej aktorki są po prostu tutaj genialnie przedstawione. To oczywiście na początku, jak jeszcze nie wie, co się tam dzieje, oczywiście jej mąż o tym jej nie powiedział, w ogóle nie wiedziała przecież, z czym będzie miała do czynienia przy tej rodzinie w ogóle. No to okej, to był wtedy no niezły, łamany na dobry, powiedzmy, poziom aktorski, ale jak ona już się przekonuje, z czym tutaj będzie miała do czynienia, że faktycznie dzieje się coś takiego popapranego, że ktoś będzie chciał ją dopaść i zamordować wręcz, i że jakaś rzeźnia się tutaj zaczyna, no to wtedy co przemawia przez tą bohaterkę, co czytamy z jej twarzy, szczególnie gdzieś tam jeszcze w środkowej fazie albo pod koniec. Trochę oczywiście jest to taki film też zemsty, wiadomo, bo to nie jest tak, że przecież ją zabiją w 20 minucie i film się skończy, tylko wiadomo, będzie próbowała wyjść z opresji i wiadomo, jeszcze po drodze No, nawet nie tyle co się mścić, ale po prostu się bronić i tutaj też ten film świetnie pokazuje właśnie, no to jest taki survival, oprócz tego horroru, czarnej komedii, oprócz tego gore to też survival i świetnie pokazuje taką silną postać kobiecą, która chce po prostu za wszelką cenę przetrwać, ale tak naprawdę za wszelką, więc mówię trochę o tej zemście, bo też można tak to sobie czytać w pewnych momentach, ale właśnie to jak już tam później zaczyna też grać, bo od tego tak naprawdę zacząłem, więc dokończę ten wątek, jak gra właśnie swoją twarzą ta aktorka, jakie emocje nam przedstawia na ekranie. No zdecydowanie w tym filmie to jest oczywiście najlepsza rola, ale bardzo, bardzo uwierzyłem w tę postać i też bardzo jej kibicowałem. Jeżeli na ten seans pójdzie jakiś psychopata, taki naprawdę rasowy psychopata, to może będzie kibicował tej rodzinie, ale akurat tutaj mi się wydaje, że tak dobrą postać udało się, mimo że dosyć, mimo wszystko niezbyt złożoną i prostą, ale jednak dobrą postać, przy tym założeniu, że jest to odmóżdżacz, no to zdecydowanie jej kibicujemy i oczywiście chcemy, żeby tutaj nabroiła po drodze, prawda? Jakby przy konfrontacji z różnymi członkami rodziny, żeby im po prostu dopieprzyła. Ode mnie dostaje zdecydowanie zasłużoną taką siódemeczkę z plusem, bo jest to dobre kino, kino, które traktujcie z przymrużeniem oka, na którym się dobrze bawiłem, które trzymało w napięciu, które rzucało dobrym czarnym humorem tam, gdzie trzeba i mięsem szczególnie właśnie tutaj gore też rzucało naprawdę niejednokrotnie i nie trąciło mojej logiki jakoś najzwyczajniej w świecie, a rzadko na horrorach akurat mam takie odczucie, że coś jest w miarę logiczne mimo wszystko jak na swój nawet poniekąd czasami absurdalny koncept, ale mówiłem, że byłbym w stanie też uwierzyć w tę historię, gdyby mi ktoś powiedział, że na przykład coś takiego miało miejsce w rzeczywistości. Uwierzyłbym, wiecie, naprawdę uwierzyłbym, bo świat jest popaprany również, także ode mnie jest siódemeczka z plusem. Jeżeli wy już byliście na tym filmie, dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak wam się podobał. Jeżeli jeszcze nie mieliście okazji, albo w ogóle o nim nie słyszeliście, dajcie znać, czy czekacie, czy się wybierzecie, albo czy może teraz się dopiero dowiedzieliście i po prostu zachęciłem was, czy przekonałem do obejrzenia właśnie tego filmu. Także komentujcie oczywiście. Ja się z wami na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i cześć.
You're just another sacrifice.